Droga miejska, pan minister od rolnictwa, ale my się cieszymy, bo P R O W będzie obejmował teraz miasteczka tego typu jak Łochów, czego poprzednio nie było, więc mam nadzieję, że coś z tego programu rozwoju obszarów wiejskich będzie również można w tej kadencji zrobić dla miasta Łochów. Proszę bardzo, panie ministrze.
Pojedynczo.
Dziewczyny ma pan, panie ministrze.
Z tamtej strony, panie ministrze.
I proszę bardzo pana starostę Kosickiego i pana starostę Węgrowskiego.
Tamtej, tak?
Nie, ja będę zaczynał.
Bardzo proszę pana burmistrza Węgrowa. My się zawsze cieszymy, jak w Węgrowie coś powstaje, chociaż w Węgrowie nie wszyscy to widzą. My z Łochowa dostrzegamy rozwój Węgrowa, więc e, cieszymy się bardzo, że jest pan z nami. Pana dyrektora Smakosza, do którego trzeba wnosić wszystkie pretensje, jak będą nierówności w tej drodze, ale na razie trzyma się dobrze.
I trochę zostaw.
O!
Tak jest. Ja już będę miał przyjemność czerwona.
I może pana Gabelskiego poproszę, żeby w imieniu syna jako i sponsorów wszystkich również dokonał przy, przycięcia tej wstęgi.
Szef jest zawsze mocny. Poszło.
Miało jakieś takie
Nie wiem, jeszcze poprosimy dzięcioła, żeby pociął
mało.
Nie.
Coś, coś temu.
Tak, tak, zaraz, zaraz, pani starosto.
Kurczę, trzeba zwiększyć.
Poproszę kogoś z moich złotek, pani Urszulo, pani czy, czy inne złotka pani wskaże. No, stawiamy na młodzież, dobrze, prosimy panią Elżbietę Pieczek.
Dzięciołowi dam.
No.
A nie, nie, to coś ten pan ostatni. O.
Nie.
No i
Burmistrz jest od roboty, a wstęp poprosimy tych dwójkę młodych, sympatycznych dzieciaków, bo to przecież dla nich to wszystko robimy.
Chodźcie. Dziewczynka i chłopczyk, chodźcie.
chodźcie. Chodźcie tutaj.
Z tej strony, z tamtej.
Przeskakujcie pod spodem.
Pod spodem. O, kaptury zdejmujemy.
I teraz kaptury ładnie.
Bo, o właśnie.
O, warkocz pokazujemy. Kucyk, ślicznie. I teraz pnijcie razem.
Razem pnijcie, razem.
Potraficie?
Do końca samego.
Brawo!
O, brawo. Ale
Serdecznie dziękuję za przecięcie wstęgi, a wszystkiemu towarzyszył kurier Wyszkowski, którego nie powitałem, ale to się zdarza. Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie. To jest gazeta, która sporo pisze o Łochowie. Tak chcielibyśmy, żeby było dalej. I teraz jeszcze, proszę Państwa, kilka słów powiem.